Chcemy utworzyć w Białogardzie powiatowy klub ruchu Palikota czy koło powiatowe, natomiast my chcemy w tym ruchu przede wszystkim nie zajmować się krzyżami, narkotykami, od tego są parlamentarzyści, ale chcemy wziąć dobre wzorce, które ma Janusz Palikot. My dwukrotnie się z nim spotykaliśmy, ma świetne pomysły na gospodarkę i myślę, że w tym zakresie powinniśmy współpracować, bo to w odniesieniu gospodarka, w odniesieniu na pracę samorządu ma bardzo duże znaczenie. Należy, mimo kontrowersji, które są dzisiaj w tym ruchu Palikota odnośnie innych parlamentarzystów, to ja nie do końca się zgodziłbym z tymi opiniami, dlatego że PiS, Platforma, SLD, PSL, one były i tak naprawdę w dziedzinie gospodarki poprzez pracę parlamentarną nie wykazały się jakąś specjalną znajomością. Natomiast tworzą szereg, jak widać, ustaw bubli. Najlepszym przykładem niech będzie ustawa o ochronie zwierząt, gdzie gwarantuje się zwierzętom w schroniskach miejsce, każe się sterylizować, każdy pies ma mieć budę, a tymczasem buduje się schroniska po 5-7 milionów złotych, a w tym samym czasie ludzie, matki z dziećmi są wyrzucani na bruk. 8 lat.
A już można się zapisywać do ruchu Palikota w Białogardzie?
Tak, ruch Palikota właściwie są wydane deklaracje. W przyszłym tygodniu postawimy kropkę nad i, czyli
Gdzie zgłaszać się do kogo? Po deklarację.
można się zgłaszać do mnie bądź do koleżanek
Po wnioski, po deklarację.
po wnioski, bo trzeba deklarację wypełnić. Koszty członkostwa miesięcznie to jest od 5 zł, w zależności od zasobu finansowego każdego przyszłego uczestnika.
Ale można przystąpić jeszcze też bez
Można, jeśli ktoś będzie biedny, nie będzie go stać na to, to my pokryjemy te koszty ewentualnie, albo zostanie zwolniony.
opłaty.
Czy jako popierający na przykład,
Taką popierający, z taką uchwałą
Popierający są
a nie oficjalny członek.
możemy wystąpić. Nie, może być oficjalnym członkiem, ale my możemy podjąć taką uchwałę, że takie osoby będziemy zwalniali z opłat, bo sytuacja finansowa wielu rodzin jest ciężka.
z opłat.